Nagrywanie. Yo, siemanko, z tej strony djamencik. Dzisiaj będziemy grać w Minecrafta na serwerze ym, na serwerze ym, y, no hej, no Frog. No i ogólnie ym, na tym serwerze już mam nawet dobre ity. Ja mam legendarny set Pop Boba. Widać y, tutaj. Ym, no. Jest to serwer mojego kolegi. Budowaliśmy tutaj bazę. Zobaczcie. Baza się nazywa Fit Mega Base. Pokażę wam, co jest w środku. Szkielet jest w środku. <laughs> Mamy tutaj jajo smoka oczywiście. Głowy też smoka. Mamy tu, jak to się nazywa? Beacon. Beacon. Mamy tutaj Enchanting Table. Kolejny beacon. Wszystko bogate. Tutaj też mamy. Mm, jakby co ja, ja gram teraz na teksturpaku, mogę go wyłączyć, żebyście widzieli normalnie, jeżeli ktoś nie ma tego teksturpaka. No. Musimy poczekać za chwilkę. O dobra, już. O właśnie. Tak wygląda Megabase. Fit Megabase. Tutaj mamy ender chesty na górze. Tu oczywiście są, są moje rzeczy. To muszę sobie wziąć. Mamy na pewno bardzo dużo. Mamy ender chesta z totemami niebieskiego takiego ender chesta. Wezmę sobie trochę totemów. Dobra, schowam. Gdzieś jakaś skrzynka. Nie ma żadnej. O, jest, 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 jest. Schowam sobie niepotrzebne itemy. O, tu niepotrzebne, to niepotrzebne. To może być potrzebne, dobra. Elytra jest, dobra. Mamy wszystkie rzeczy. Tutaj jest jakiś typ na cheatach. O kurde, dobrze bije, dobrze bije ten chłop na cheatach, więc radzę do niego się nie zbliżać. Ma włączonego cheaty na maksa. E, oczywiście używa gównianego wursta. My se oczywiście uciekniemy, bo chłopa z cheatami nie zabijesz.
Jemy sobie koksa też. Zobaczcie. To tak wygląda baza z daleka. Dobra. Prosimy go, żeby nie bił mnie. Um, N, S, G, N, I, E, B, I, M, N, I, E. Mnie. Okej. Polecam, jeżeli chcecie zagrać na tym serwerze. Zobaczę. Dobra, nie. Sorry, że czytałem to pół godziny. <laughs> Po prostu nie um, pewnie nie umiem pisać. Ja, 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 ja przeczytać tego nie umiem. Po prostu. Hmm. Co my tu możemy porobić dzisiaj na dzisiejszym odcinku? Na pewno... E, a, muszę wam pokazać jedną bardzo fajną rzecz, którą mam. Sobie skopiowałem endowe jajko, żeby nikt nie zauważył. O, proszę, szybko odkładamy. Tylko setę sobie musimy naprawić. Dobra, naprawiamy sobie go. Mam bardzo dużo expo, więc naprawimy sobie go spokojnie. Jest. Pyk. Pyk. Oj. Co to nie zrobiłem? Pyk. osiemnaście leveli? To kogoś. Dobra. Nie mam planu na odcinek, więc dzisiaj jest koniec odcinka. Nie mam planu na niego, więc może jutro będzie jakiś odcinek z tej bazy. Ogólnie z tego serwera, więc nara!